Polski grill wjechał w dniu dzisiejszym. <laughs> Hej, kochani, jestem dzisiaj w Ikei. Zrobiliśmy fajne zakupy do pokojów do dzieciaczków, do nowych pokoi. Ale przyszłam dzisiaj nie nagrać Wam wyposażenia pokoi dziecięcych, ale pokazać Wam, co fajnego można znaleźć z jedzenia, które można sobie kupić i samemu sobie zrobić obiad na przykład z Ikei. Dajcie koniecznie znać, czy te produkty też możecie kupić w Europie. Jestem tego zawsze bardzo ciekawa. W Stanach w Ikei można, słuchajcie, kupić żywność. Zobaczcie, ile tego tutaj jest, więc idę Wam teraz to pokazać. Zacznę trochę od tyłu, bo akurat dzisiaj jadłam ten właśnie oto torcik orzechowy z karmelem, bardzo dobry. I jak widać, tutaj całe opakowanie jest za 8,99, tak jak prawie te wszystkie torciki. Tutaj też mamy coś świątecznego bardziej. Widać, że są przecenione. Widzicie, z 3,99 na $1,99. Mamy też różne rodzaje czekolady i tu jest na przykład czekolada. Myślałam, że to już jest ta czekolada pistacjowa, ale nie. Ale jak widzicie, można je kupić za $1,99. Tu mamy słynny sosik, który jest dodawany do tych pulpecików za $1,69. No i same pulpeciki za 14,99 za całe opakowanie. Tu mamy różne rodzaje tych pulpecików, jak widać, i różne dodatki. Tu mamy jeszcze warzywka, tu mamy takie ziemniaczane placki. Tu mamy też różne placuszki, jakieś hot dogi w granicach 4,99, 7,99. Tutaj mamy wędzonego łososia za 10,99. Nawet się opłaca go tutaj kupić. Tu mamy całe kawałki łososia za 19,99. Można sobie zrobić od razu obiadek. Tu mamy soki takie do rozwodnienia z wodą. Dzisiaj żeśmy pili to z Markiem, bardzo dobry ten żurawinowy za 5,49. Tu mamy, chciałam powiedzieć czarną porzeczkę, ale to nie jest czarna porzeczka, to są borówki za 6,79, a tutaj mamy chyba bez, z tego co widzę, za 5,49. Mamy też różne śledziki po 3,49, 2,99 i nawet można kupić sobie sery, zobaczcie. Sery mamy za 9,99. Korzenne ciasteczka i inne są po 8,99. Wino takie Może i nawet by było super do grzańca, ej. Słuchajcie, tak, to jest jakiś drink świąteczny za 2,99. I jaka fajna cena. To ja już wiem, gdzie będę kupować, słuchajcie, grzańca. W Ikei. Dajcie koniecznie znać, co byście zjedli teraz. Pulpeciki? A może coś innego? Lubicie jeść w Ikei? Ja uwielbiam pulpeciki.